A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi. W dzisiejszym odcinku powiem wam o Piggy 2. Ponieważ każdy się mnie pytał odnośnie na live'ach też, co z Piggy, Mendi, czemu nie nagrywasz Piggy, co z Piggy? No nie nagrywałem Piggy, ponieważ Piggy się skończyło. Tak jest, Piggy się skończyło, Piggy już nie będzie. Teraz z tego co wiem, będzie nowy jakiś tryb, coś tam, jak to nazwać, nowy game mode. No ale no nie będziemy sobie zawracać tej głowy, pewnie chcecie wiedzieć o Piggy 2. Piggy 2, nie wiadomo czy jest w planach, czy będzie w planach, jak to jest. Na razie myślą o poprawieniu Piggy 1, żeby to zrobić pięknie. Wzięli sobie jeszcze jedną osobę do pomocy, ale ja myślę tak, jeżeli wzięli sobie jeszcze jedną osobę do pomocy, prawdopodobnie chcą ruszyć z pełną parą z Piggy 2, bo będzie teraz, bo było ich dwóch w zespole. Minitoon, który był skrypterem i lekko budował mapy, jakaś jego koleżanka, która budowała mapy, nie wszystkie, ale budowała mapy bardziej profesjonalnie i wzięli sobie jeszcze jedną osobę do skryptów i do map, więc jest już w zespole ich trójka, więc no teraz będzie naprawdę ciekawie. Tutaj mamy IKS. IKS dziewczyna, która budowała mapy chapter 3, 7, 9, 11, 8 i pomagała też przy innych chapterach. No tutaj w tej całości no budowała, więc no będzie ich w zespole jeszcze więcej. No i Tenus Flea, który był od modeli. Więc myślę, że teraz jak wzięli sobie dodatkowych pomocników, to będzie ruszało Piggy 2. Ale to pewnie trzeba poczekać. Ale prędzej będzie Piratę, więc będzie Piratę, bo Piratę już <laughs> nie wiem kiedy dokładnie, ojejku. Nie wiem kiedy dokładnie startuje, ale już naprawdę niedługo. I pomyślałem sobie tak, Piggy 2 czekamy, ale zostało zrobionych dużo jak to chciał, powtórek? Nie, nie powtórek, podróbek! Zostało zrobionych dużo podróbek, ale takich konkretnych. Więc takie sobie sprawdzimy, wchodzimy w gamesy, zobaczcie, tu mamy Piggy nasze, a tu mamy Piggy dwójki. Jejku, ile ludzie tego porobili. Tu mamy Piggy normalne, tu mamy Piggy 2, Piggy 2, Piggy 2, Piggy 2, tu gra po 100 osób coś, Elevator del Miedo, tu Planet Piggy, tu te cztery gierki sobie sprawdzimy. A teraz jesteśmy na pierwszej, co to w ogóle jest? Okej, w ogóle sprawdzimy sobie zaraz to pierwsze, co to w ogóle jest. Ja jeszcze zobaczę w ogóle, jak to wygląda w katalogu. Jejku, tutaj, patrzcie na to. To jest to jest Piggy 2 od by Urban Owl. Już jakieś kody, dziękuję za 5000 lajków. 2 miliony ludzi w to zagrało. Ja nie wierzę, ej, dobra. Zrobili coś takiego, okej. Ej, tu można wybrać playera, dobra. <clears throat> Tu można coś wybierać? Nie. Okej, nie, no zobacz. O, Piggy 2! Zaczyna się!
Okej. A, tak to po prostu wygląda, dobra. Tu jakieś kłódeczki takie są. O, ej, ale mapę zrobili inną. Ej, no to tu jest... <laughs> Okej, jakie grube drzwi. Jakie te drzwi są grube. Dobra, ale się otwierają. Find the master key. Master key, muszę znaleźć master key'a. Jest Piggy. Nie wiem, dobra. Okej, łóżeczko, tu nic nie ma. Nie, Piggy! Ja nie wierzę, dobra. Jaka ona szybka! Nie, dobra, uciekamy, uciekamy, dobra, szybko na górę! Ja nie wierzę, dobra, dawaj, dawaj, Mendi, dawaj, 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 czekaj, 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 czekaj. No nie, Mendi, dobra, jesteśmy tu. Uciekłem, ej, ale mi się kaszle chce normalnie. Szukaj Master Key'a, ale jakiego Master Key'a? O co tu chodzi w ogóle? Dobra, nie! Mam. Ale co teraz? Dobra, mam. To gdzie teraz z tym kluczem? Uciekaj, kolego! Nie! Tu, żółty. Nie. Nie, no nie wierzę, kurczę, Piggy 2. I na czym to w ogóle polegało? Spectate. A tu musiałem wejść, on czerwonym otworzył, ale te drzwi się zupełnie otworzyły. Jak super to wygląda! Jak super to wygląda ten szczurek. No nie wierzę. Dobra, drodzy widzowie. Olewamy tą giereczkę i szukamy drugiej. Mamy tutaj Piggy 2 Alpha. Dobra, co to w ogóle jest? Tu 2,5 miliona osób to grało. Okej, tu jest dużo mi dislike'ów. Tutaj widzę badge pościągane. Okej, tu 100 osób może grać na jednym serwerku. Wchodzimy, drodzy widzowie, wchodzimy na taki serwerek, zobaczymy w ogóle, o co tu chodzi. Dobra. Dobra, wchodzimy, wchodzimy, patrzymy, co to w ogóle się dzieje. Piggy 2 Alpha. Jeszcze wykradku, widzicie, macie, patrzcie na to. Host Zoo Wild West. Ej, ja ten Wild Westa. Co tu się dzieje? Chapter 3. Okej. Play. Control, tab. Nie ma kucania. Robio. Okej, nie rozumiem. Play. Aha, czyli to tak naprawdę jest skierowanie do jego jakiejś głównej giereczki. Tak czy nie? Play. Co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest?
To jest jakaś wiertara. <gasps> Dobra, musimy wiercić. Tutaj przyjść mechanik mendire, siemka, zapraszam tutaj normalnie. Naprawimy wam ścianę. Naprawię ścianę idealnie. Na przykład wezmę sobie pistolet. O nie, jaki drogi. O co tu chodzi? Nie ogarniam tego. Dobra, wracamy, bo to jest straszne. Wracamy na gierki, dobra. Jesteśmy na giereczkach i mamy Piggy 2 jakieś nowe. To jest to prawie identyczne, tylko to jest Piggy, dobra. Ile tu ludzi w to zagrało? 3,5 miliona osób zagrało w to. Co to ma być? Chapter 2. 60 tysięcy robuxów to zarobiło. Aha, tutaj donate, super speed, VIP, secret facility. Aha. I że ludzie na to robuxy wydają. Ja nie wierzę po prostu. Ludzie na to robuxy wydają. No dobra, sprawdzimy, co to takiego jest, że ludzie tu wydali 60 tysięcy robuxów. Sprawdzimy, czy to się opłacało ludziom wydać tu 60 tysięcy robuxów, czy się w zupełności to nie opłacało. Dobra, sprawdzamy. I mamy ekran. Jest, widzicie idealnie. Wow, dobra, play. Aha, to jest zrobione na tych samych tych modelach, które są w studio po prostu. To Fireout jest na tym samym zrobione. Dobra, bierzemy młotek. O, mam młotek, no. No, jestem. Tam w ogóle jest trzy. Wow, kurcze pieczone! Jak mi wpadł prawie na głowę. Dobra, uciekamy, uciekamy. Dobra. Na górę, szybko na górę. Dobra, cześć, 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 cześć. Jaki fajny kluczor. Dobra, tu. Normalnie biorę... Nie! Jak ja zginąłem? Co tu się stało? Gdzie ja jestem? Okej. Dobra. Okej, jestem w tej mapce ostatniej. Ej, ciekawie. Chapter 3 Greenhouse. Blue House, Green... O co tu chodzi? To tylko kolory z domków są inne? Greenhouse, House, Blue House. O co tu chodzi? To oni się tak tylko postarali, żeby tu zmienić kolorki? Ej, no na pewno, kurczę, Minitoon jak będzie robił Piggy 2, to na pewno się inaczej postara. Nie, nie, to jest słabe, na pewno. O, jestem Piggy, dobra, czekamy. Ej, mam pułapki. Okej, muszę klikać. Dobra. Patrzcie, mogę sobie wyjąć, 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 wyjąć. Haha, normalnie ten, jak to wygląda. Dobra, jesteśmy. A, dawaj go! Dobra, mamy go. Gdzie są kolejne osoby? Tu jest ktoś, a dobra. Mamy, koniec. Mendi leci normalnie tutaj, na górę. Tak? Nie. Nie ma tu nikogo. Tutaj? Nie, no nie, gdzie oni są?
Gdzie się podziała cała ekipa? A jak daleko można otwierać drzwi? Trzeba być wcale blisko. To mi się podoba. Tu coś jest? Nie. Gdzie się ludzie pochowali? Jedna osoba gdzieś. Gdzie ona jest? Dawać mi jedną osobę. Ona się gdzieś uciekła. Może tu? Nie. No trudno, nie ma tej osoby. Zobaczymy sobie teraz ostatnią giereczkę. O, tu jest. A, go nie miałem. Dobra, Mario, dawaj. O, to. Poszło. Dobra. Lecimy teraz po ostatnią giereczkę z gier Piggy. Tu są aż 4 chaptery. Tutaj jest ostatnia giereczka, 4 chaptery. Wchodzimy. Tu 1 milion 300 000, to nie grało tak dużo, ale to update był przed chwilą. To był jakiś update, Piggy 2 chapter 4. Ile tu ludzie Robuxów wydali? 53 tysiące Robuxów tu wydali. Ktoś kupił admina. 99 coinów, kurde, za 2005. Ja nie wierzę, że ludzie serio kupują na takie rzeczy, się nabierają, kupują, wydają tysiące Robuxów na takie coś. Ja nie wierzę po prostu, że komuś się chce na to Robuxy wydawać. Przecież to jest tylko ściągnięte od Piggy normalnie i tyle tu tylko jest. Nawet nie ma nic z Piggy związanego tak naprawdę. Dobra, mamy teraz kolejną giereczkę i mamy tutaj play. O, tu mamy jakieś plaże, no domek ściągnięty, hotel tu, city. W ogóle pierwszy to jest zawsze domek, a reszta to jest, okej, coś tam losowego już. Dobra, tu mamy w ogóle 500 coinów, jak cisnę play. O, kolejne 500 to 26 robuxów, tak, już wydaję robuxy na pewno. Co to ma być? Okej, widzę, że komuś nie chciało się robić mapy. Bardzo się komuś nie chciało robić mapy. O! No to szybko to poszło, Piggy wyszło. <laughs> No dobra, to mam nadzieję, że teraz to chociaż będzie git. Dobra, sprawdzamy teraz, czy to się uda. Dobra, dawajcie do beach, dawajcie do beach, no dawajcie. Znaczy chapter update był godzinę temu niecałą. No trzeba ten chapter zrobić. Zrobimy ten chapter normalnie. Piggy 2. Co oni robią w ogóle z tym Piggy? Czemu oni to tak tutaj popsuli? Dobra, dawać Piggy 2. No, startujemy! Dobra, jesteśmy i teleporty na mapę! Teleporty na mapę i będziemy grali w Piggy 2. Tu nie można kucać? Tu nie ma kucania. No nie, nawet kucania nie zrobili. No co oni tu pomyśleli? Aha, popsuło się. No to super, nie? Super. Super! Na przykład są skiny. Też nie jest. Angela.
Co te 10 tysięcy za ghosta? 1500. 0. Rapsy. No zbugowało się, no to nieźle. No. Więc ogólnie to by było chyba na tyle, drodzy widzowie, bo się zbugowała ostatnie piggy, no niestety, tak to są już zrobione te gierki. Więc ja naprawdę dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i nie wbijajcie na piggy 2, bo jeszcze oficjalnego nie ma i nie wydajcie tam robuxów, nie wydawajcie robuxów na jakieś głupie gierki. Czekajcie na piratę. Na piratę będzie konkretnie i tam będziecie mogli to normalnie grać. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka i pamiętajcie, sub, like i dzwoneczek, bardzo ważne.